3 października. Dziś, 3 października, prowadzi nas święty Franciszek Borgiasz, hiszpański książę, ojciec rodziny, a później jezuita i święty, który pokazuje, że droga do Boga może wieść przez bardzo różne etapy życia. Franciszek urodził się w 1510 roku w Gandii, w szlacheckim rodzie Borgiów, który miał burzliwą historię w kościele i polityce. On sam jednak od młodości oznaczał się wiarą i uczciwością. Został wicekrólem Katalonii, a jego żoną była Eleonora de Castro. Razem wychowywali 8 dzieci i tworzyli szczęśliwe chrześcijańskie małżeństwo. Punktem zwrotnym w jego życiu była śmierć cesarzowej Izabeli Portugalskiej, którą Franciszek eskortował na pogrzeb. Widok rozkładu ciała pięknej władczyni głęboko nim wstrząsnął i sprawił, że postanowił jeszcze mocniej szukać tego, co nieprzemijające. Po śmierci żony Franciszek zrzekł się tytułów i wstąpił do zakonu jezuitów. Jako zakonnik wyróżniał się gorliwością, pokorą i talentami, szczególnie organizacyjnymi. Został generałem zakonu po świętym Ignacym Loyoli i świętym Jakubie Lainez. To za jego rządów Towarzystwo Jezusowe rozwinęło działalność misyjną na ogromną skalę, a szczególnie w Ameryce Południowej i Azji. Franciszek Borgiasz był człowiekiem modlitwy i ascezy. Żył prosto, mimo że wcześniej znał dwór i bogactwo. Nazywano go świętym księciem, bo potrafił łączyć wielką godność z głęboką pokorą. Zmarł w 1572 roku w Rzymie. Kanonizował go papież Klemens X w 1671 roku. Dziś jest czczony jako patron ludzi przeżywających kryzysy wiary i tych, którzy pragną nawrócenia. Święty Franciszek Borgiasz przypomina nam, że nawet najbardziej zaszczytne tytuły i ziemska sława przemijają, a prawdziwą wartość ma tylko to, co prowadzi do Boga.